Dzisiaj zamieniamy blachę w ser szwajcarski, bez użycia wiertarki, hałasu i tony metalowych opiłków. Przed Wami hydrauliczny wycinak otworów w blachach. To prawdziwy twardziel z mocą aż 10 ton nacisku. Zacznijmy jednak od najważniejszego. Jak to działa? Zamiast wiercić otwory, co generuje dużo hałasu i wymaga siły, wycinak wykorzystuje zasadę hydrauliki. Dociskając blachę z ogromnym naciskiem, po prostu przebija ją, pozostawiając idealnie równy otwór bez postrzępionych krawędzi. To wszystko odbywa się dzięki specjalnym adapterom, które dobierasz w zależności od potrzebnego rozmiaru od 16 do 60 mm. Generuje aż 10 ton nacisku, przy czym jest niezwykle precyzyjny. Jak wygląda natomiast cały proces? Bardzo prosto. Przykręcasz adapter do wycinaka, ustawiasz go w miejscu, gdzie ma być powiększony otwór i bam! Hydraulika robi swoje. Żadnego dodatkowego wiercenia, żadnych drgań, a rezultat jest jak spod linijki. Co więcej, odpada też cała zabawa z poprawianiem krawędzi otworu, bo wycinak zostawia je idealnie gładkie. A kto może z tego urządzenia skorzystać? Zawodowcy z branży metalowej będą w niebo wzięci. Warsztaty ślusarskie, zakłady produkujące konstrukcje stalowe czy instalatorzy, którzy potrzebują szybkich, precyzyjnych otworów w szafkach elektrycznych, pokrywach czy panelach. Ale to narzędzie nie jest zarezerwowane tylko dla specjalistów. Jeśli jesteś majsterkowiczem, który lubi mieć w warsztacie coś więcej niż tylko młotek i wiertarkę, to wycinak hydrauliczny z pewnością ułatwi Ci życie. No i teraz pewnie zapytacie, dlaczego wycinak, a nie wiertarka? Już odpowiadam. Po pierwsze, precyzja. Wiertarka nigdy nie da Wam tak idealnie równych krawędzi. Po drugie, wygoda. Nie trzeba przygotowywać całego stołu warsztatowego, żeby powiększyć otwory w blachach. Po trzecie, oszczędność czasu. Wycinak działa błyskawicznie, a jego moc nacisku sprawia, że nie musisz martwić się o trudne materiały. No i najważniejsze, koniec z latającymi wiórami, które zawsze wlatują tam, gdzie nie trzeba. Zaletą tego wycinaka jest także jego mobilność. Nie musisz zabierać blachy do warsztatu. Wycinak możesz zabrać ze sobą w miejsce i wykonać otwory tam, gdzie są potrzebne. To szczególnie przydatne dla ekip budowlanych czy monterów. Jeśli szukacie narzędzia, które usprawi Waszą pracę, poprawi jakość wykonania i sprawi, że poczujecie się jak profesjonalista w swoim warsztacie, to jest to strzał w dziesiątkę. Jeśli podobał się Wam ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach.